Ej, stary. Nie no dobra, bliżej.
O!
Dobra, ej stary, ale wiesz, nie przemyślałem.
No co? To przecież ruszyło się.
Ruszyło się?
Ruszyło się.
Tak! Siemanko ludzie, witam was w kolejnym odcinku. Jestem dzisiaj z Matim i z Szymonem.
No.
E, I wpadliśmy na pojebany pomysł, mówiąc szczerze, na początku filmu, żebyśmy powtórzyli to, co zrobili chłopaki z kanału Wszystko Vlog, do których oczywiście link jest w opisie, ponieważ odwalili kawał świetnej roboty, lecz zrobili to trzy lata temu. Chcieliśmy odświeżyć ten film i zrobić to w nieco lepszej wersji, w lepszej jakości. Prosiliście mnie, nie zrobiłbym tego filmu, ale naprawdę było masa komentarzy, które właśnie teraz wam się wyświetlą na ekranie. Szczerze, ja wiem, że ta misja się nie uda, ponieważ minęły trzy lata, trzy aż trzy lata, technologia poszła w przód. Aktualnie IKEA jest takim sklepem, gdzie przychodzi do niego masa, masa osób i dbają o to, aby po prostu było tam bezpiecznie, więc są czujniki ruchu, są kamery, a my chcemy spędzić noc. I tak, najlepsze jest to, że stoją pracownicy, patrzą się na nas ciągle.
A najlepsze jest, że tam stoją pracownicy.
Najlepsze jest ogólnie to, że musimy mówić mega cicho, bo nie możemy mówić przed Ikeą takich rzeczy na głos, także ja wam powiem tylko tyle. Zaraz wejdziemy, opowiem wam nieco więcej. Mam nadzieję, że nie będą mieć problemu z tym, że nagrywamy. Planu nie mamy kompletnie żadnego. Jest aktualnie godzina, już wam pokażę, dziewiętnasta czterdzieści siedem, czyli mamy ponad, lekko ponad godzinę do zamknięcia całego sklepu. I naprawdę nie wiemy, nie mamy pojęcia, jak to zrobić. Jeśli nas wyrąbią, to i tak dla mnie to będzie coś, że, że próbowaliśmy. I szczerze boimy się, że będziemy mieć mega kłopoty za to, bo to jest coś większego niż park trampolin, to jest IKEA. IKEA to jest taki sklep, który każdy zna tak naprawdę. To jest bardzo popularna sieć sklepów i Rosjanie tam już drą się, więc my będziemy lecieć. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał, bo lecimy teraz po czterysta tysięcy subskrypcji, więc zróbcie to, wpadajcie na mojego Instagrama, na którym przedpremierowo wszystko widzicie i pojawiają się tam treści, których nie ma na YouTubie, więc followujcie szczególnie, żeby więcej takich akcji powstawało, a my tymczasem bierzemy kamerę i idziemy. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. E, tak jak mówiłem, no nie mamy kompletnie żadnego planu. E, totalny spontan, jest mega dużo ludzi, więc ja się szczerze boję. Ja myślę, stary, że to może być takie coś, że zaraz nas wywalą, bo z kamerą już chodzimy, co nie? Więc chowam, chowam kamerę.
Schowaj, schowaj.
Wiesz, jak mnie nie znają, to spoko. Tylko wiesz, co jest najgorsze, że to jest bardzo duże i jest dużo ludzi, strasznie dużo pracowników. Plan jest taki, że teraz będę z ukrycia trzymał kamerę.
Strasznie dużo ludzi jest.
No jest strasznie dużo osób, a godzina do zamknięcia, więc mamy plan, jakby nas przyłapali, ale o tym powiemy zaraz.
No. Nie, dobra.
Dobra, my idziemy sobie coś zamówić do jedzenia i będę co jakiś czas wyjmować kamerę. Teraz nie mogę, bo jest za dużo osób i będę tak się trochę krył, żeby wiecie, żeby nie było nic podejrzanego. Ja powiem wam tak, IKEA ma po prostu najlepsze hot dogi, jakie w życiu jadłem. Ja chyba jeszcze z pięć kupię, co nie?
Naprawdę, są dobre.
A ten jakiś klopsik Kosztują dwa złote, masakra, one są przepyszne.
Ja sobie dwa złote, dwa złote.
Gdzie chłopaki, jakie tu są przejścia tajemne.
Ej, tu jest naprawdę dużo. Tu jest, patrz, na przykład, tu jest stary, tu jest tylko ta jakby, co to jest? To jest taka do... jakby się coś paliło, tak?
No.
No to nie jest czujka ruchu żadna.
Nie.
Dobra, ej, ogólnie nie odzywałem się do was chwilę z tego powodu, że mm, miałem, mam publikację filmu zaraz i wszystko musiał mi ogarniać Czarek z kanału C D X, także pozdrawiam, dziękuję za montażyk, e, bo jak wiecie, codziennie na moim e, kanale się pojawiają filmy osiemnasta dwadzieścia osiem, <laughs> chociaż ostatnie dwa dni to wyjątek, ale już powoli będę wpadał w tą rutynę. Z powodu codziennych filmów, no niestety czasami, kurde, jest y, zamieszanko, ale ty nie ma w tej Ikei, tu musi być te takie łóżka.
Wiem, o co chodzi, no.
Wiesz, o co chodzi? No bo jak oni, jak wszystkovlog, pozdrawiamy, Patec, wariatec, jak oni to robili, to byli na takim, na takich działach.
Ale nie, nie, nie możemy robić to co oni, bo to będzie, wiesz.
No, no nie, no nie możemy. Ja tego filmu nie pamiętam, oglądałem go już dawno temu, no ale wiem, że chłopaki zrobili kawał dobrej.
<laughs> Kawał świetnej roboty.
Dobrej, dobrej powiem. Kawał dobrej roboty. Bo zawsze mówię świetnej, to teraz powiem dobrej. Ej, w ogóle lubię ten zapach, nie wiem czy jakby...
No, takiej...
Taki świeżego drewna? Nie wiem w sumie. Ej, dobra, ej, słuchaj. Bo ja nie wiem kompletnie, to nie powinno być dwóch pięter, nie powinno być?
Nie.
No to, ale ta, ta Ikea jest duża strasznie. Ej, dobra ludzie, ja mam, ja wam zdradzę plan. Zatrzymamy się tutaj na chwilę i powiemy, e, jak ogólnie planujemy zrobić, gdy nas przyłapią. Na początku musimy oczywiście znaleźć miejsce, które będzie naprawdę dobre, żeby się spróbować ukryć. I słuchajcie, w momencie, gdy nas przyłapią, to nie jest nic straconego. Filmik i tak powstanie, no bo próbowaliśmy, ale w momencie, jak nas przyłapią, nie możemy, że tak powiem, udawać takich kozaków, tylko po prostu będziemy mówić, że graliśmy w chowanego, bo to jest duży teren, na YouTubie jest naprawdę wiele filmów z chowanego, więc powiemy po prostu, że nagrywamy taki filmik, że, że po prostu bawimy się w chowanego i, i będziemy, będziemy się chować, no i, i zobaczymy. Kurde, tam są pracownicy, stary, pięć metrów ode mnie są pracownicy. No i co? I może się obędzie bez żadnych wzywania policji i kary, bo to by było naprawdę już słabe, więc, więc dobra, idziemy szukać czegoś ciekawego i naprawdę boję się, chłopaki, serio.
No.
Jest już dwudziesta chyba trzydzieści, bo naprawdę spożywaliśmy ten posiłek bardzo długi okres czasu, także, także no i, i mam nadzieję, że po tym filmie w końcu subskrypcje zaczną mi lecieć w górę, a nie w dół. Dobra. Ludzie, chyba zmierzamy w dobrym kierunku. Wiesz, co jest w ogóle ten dziwne? Że na początku przy wejściu było mega dużo ochroniarzy, a teraz żadnego nie widzę.
A. No.
Ej, to jest labirynt luster. O człowieku. Jakby tu się dało... Stary, jakby tu się dało wchodzić, nie? Uuu.
No dobra, koniec, koniec, chłopaki, musimy się skupić. Musimy się skupić, bo... Bo ten, bo ten słodziak, ten słodziak prosi was o subskrypcję i łapkę w górę.
Chodźcie dalej.
Jak nie zrobicie tego, to będzie mu przykro. Co?
Trzeba popróbować, może jest jakieś ukryte przejście?
Ty, no ej, do Narni, do Narni, Szymon. Ludzie, mamy to. Tak jak myślałem, jest drugie piętro. Na początku nie ogarnialiśmy. Ej, wziąłbym sobie takiego węża, słodki jest. Się wkłada rękę. Dobra, idziemy windą, ponieważ Szymon lubi prestiż.
Bo kto chodzi w dwa tysiące dwudziestym?
Ej, w windzie, ej, w, ej, w windzie, o kurde, nawet w windzie, stary. Ej, chłopaki, już szczerze to ja się boję. Ty, nas wszędzie podsłuchują.
Nie.
Naprawdę ja się obawiam. O, ho, ho.
<laughs> Czekaj, daj chwilę.
Da się to... Ej, otwórz, bo ja zawsze byłem ciekawy, otwórz.
Otwórz to.
No.
Czemu? Dlaczego się boicie?
No.
No to wiesz. Wow.
O kurde, ej, stary, ja nie wiedziałem, że takie... Co jest grane? My chcemy ogólnie, ludzie, kupić bardzo dobrą szafę. E, może jeszcze bardzo dobre łóżko. Ty, te telewizory działają, nie wiedziałem.
O, tutaj, pa.
Ej, ej chłopaki, bo już zostaliśmy obczajeni przez jedną panią.
Ej. Skąd wiesz?
No bo przy kasie widziała nas.
Tutaj, chłopie.
O człowieku. Ej, o kurde.
Patrz, to jest całe chłopie otoczone.
A te drzwi, ej, zobacz te drzwi.
Ale tu możemy. Tu możemy pod tym przecież, pod
Kurde.
Jakby ty...
prysznicem.
Filip...
Ale to pod prysznic.
Znaczy jakby tych półek nie było, to było zajebiste.
Nie, to pod... nie. No wszędzie są półki. Możemy do pralki ewentualnie. Ej, ale nie, ej Szymon. Ten prysznic to jest dobry plan, stary.
Mówię ci, zmieściłem się w trójkę nawet.
No dobra, to jest, to jest pierwsza propozycja. Taki oto prysznic zasłaniany, ale... Patrzcie, jakie to łóżko. Stary, o, ale kuchnia. Ej, wiecie, wiecie co jest najlepsze?
No.
Że ten chowany to jest zajebista wymówka. Bo jak się schowamy, to mówimy, no, że przepraszamy, graliśmy właśnie w grę chowanego, nagrywamy taki filmik na YouTube'a.
No. Chowanego.
Myśleliśmy, że IKEA jest do dwudziestej drugiej. Zawsze jest jakieś wytłumaczenie takie logiczne, co nie? Czemu się chowamy? Bo tak, tak, zacząłbyś nawalać po angielsku, to też tak. Średnio, że wyjścia nie mogliśmy znaleźć, no to jak idioci, no.
Sprawdźmy, czy jest za tą zasłoną jakieś tam przejście od tyłu jeszcze.
No, zobacz, chłopie.
Dobra, od tyłu, ale nie, nie da się chyba. No dobra, no to tutaj musimy przejść.
Weź pracownikowi, przegramy chowanego, a wszyscy w jednym miejscu będziemy w trójkę schowani.
Ej,
Bo także ten kolega, co szukał, to już po, po, poszedł pewnie.
ej, no tak, no, że będziemy w trójkę wszyscy. A on taki, to kurwa, jaki chowany jakby w trójkę. A my mówimy, no bo kolega nas szuka. Tutaj, stary, to było tutaj. No nie ma tu przejścia.
To, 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 to miejscowa nie jest.
Ty, patrz, prawdziwy MacBook.
Tak.
Albo i nieprawdziwy. Szymon znalazł fajną naprawdę miejscówę, której nas nie zobaczą. Postanowił, że staniemy sobie tak. O, tam. Tak będziemy stać, co nie? Tak będziemy stać.
Tutaj, patrz. Pracownik sobie wyjdzie zza rogu. <laughs> Nic nie widać, prawda? Idzie sobie dalej. I ten, no i idealna kryjówka.
Bo chcę do łazienki.
Nie, ja też.
<laughs> Tam były toalety, stary.
Ale takie serio, stary. Musimy teraz się załatwić. Dobra, dobra ludzie, akcja jest taka, że tak naprawdę no tam jest ten prysznic i jesteśmy już tak w zamkniętym trochę pomieszczeniu i tak jakby naprzeciwko nas była pani przy kasie, która cały czas spoglądała, ale akurat jak przechodziliśmy, nie rzucaj się stary w oczy, akurat jak przechodziliśmy, to się patrzyła tak jakby w dół, ale nie wiem, czy nas nie zobaczyła, no bo tak jakby trzech kolesi, którzy, którzy już krążą tutaj od godziny, to wiecie, e, za piętnaście minut będzie zamknięcie, tam mamy tą
Podejrzane.
Tak, jest.
skrytkę.
Nie żeby coś, ja już prawie nikogo nie ma tutaj u góry.
Nie ma nikogo.
No już teraz nie możemy wyjść już.
No bo stary, no jak już jest zamknięcie, to nie będzie nikogo. Słuchajcie, ja muszę zostawić plecak, bo nie będzie widać, stary.
No połóż tutaj jest.
Dobra, ogólnie plecak jest tak skamuflowany. Ogólnie to z daleka go nie widać. No i teraz co? Chłopaki, bo ja jestem tak obsrany, ja nigdy w życiu tak obsrany nie byłem.
Serio?
No serio, no stary, no.
Nie. Ja w psychiatryku byłem strasznie usrany. Tam to to się bałem.
No w sumie psychiatryk, no ale kurde. Dobra, idziemy tam się ukryć, czy jeszcze czekamy? Stary, tutaj widać nas. Czekaj, ja to zobaczę.
Lewo, zobacz, czy widać. Czy widać, no?
Nie, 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 tam, tutaj cię widać, stary. Przez to okno odwróć się, tam jest kurwa małe okno.
Za tymi choinkami było jeszcze jedno miejsce.
No, teraz już nie, stary.
No już teraz nie, nie ma jak, nie ma jak.
Jak nie?
No nie, co ty? Chodź też, chodź.
Żeby ten prysznic się nie odpalił, stary. A przesuń, stary. Nie, nie widać, nie widać nas. Ej, stary, ale co z Matim? Odwróć się tak. Cicho. Cicho, cicho.
Ale to widać, czy to jest, że ktoś tu jest. Widać, bo pan przeczytałem.
Dobra, to jednak nie są trzy osoby.
Dobrze jest.
Stary, przesuń się tak do ściany. W sensie nie tak, poziomo.
Idź teraz. Przecież zobaczą.
Stary, odwróć się tak do ściany. Oprzyj się o ścianę.
Stary, musi jednak, jednak w jednym miejscu lepiej, chłopie.
Ja pier...
Bo jak go złapią...
No to niech tutaj, no to niech tutaj gdzieś będzie może.
No, panka widziałem, żółty.
Ja też, ja też jestem żółty. Odwróć się do ściany, szybko. Niech będzie. Tak. Bo teraz nie widać, stary. Dosuń, dosuń to. Dosuń to.
Wiesz, co znaczy of course.
No wiem przecież. Ej, ale wiesz co mnie bawi?
Hmm?
Będziemy robić nielegalną rzecz, a ty się śmiejesz ze wszystkiego, Szymon.
Ej, serio.
Ja stary jestem obsrany. Szymon. Ej, nie możemy się ruszać, kurwa. Stary, ta zasłona nie może drgnąć. Ona kurwa cały czas lata jak pojebana. Ja stary się martwię o wiele innych rzeczy teraz. A nagle jakaś randomowa laska podsuwa i o, jaki fajny prysznic, chyba sobie go kupię, a tu nagle boom. Ja pierdzielę. To jest kurwa najgłupszy pomysł. Chociaż dobrze, że jest przewiew jakiś. Oni będą tutaj sprawdzać, jesteśmy w p***, ale jak po co nas sprawdzać? Oni będą, co nie wiem. Wyobraź sobie, jakbyś po prostu do sklepu.
Ale jak się śpi? Lepiej jak na moim narożniku. Ale...
I najlepsze jest to, ludzie, że my siedzimy, a Szymon ma chillerkę i zapisze z laskami. No kurwa, nie ruszajcie się już. Jest tu metr na metr kwadratowy. Kwadratowy. Dobra, teraz chłopaki, skupienie. Mam słabą baterię w ogóle, ludzie. A, a drugą baterię mam w plecaku. Jesteśmy debilami. Chłopie, odbija się. Dobra, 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 dobra. Szymon, kurwa, nie panikuj, bo mi tak samo jest gorąco, też mam tą kurtkę, bo tylko narzekałbyś. A ty kurwa, ludziak, już przestań snapować, bo mnie wkurzasz też. Snapować, instagramować, odpisywać dziewczynom, kurwa.
To nie jest najlepszy moment do dyskusji.
Właśnie. Powiem wam, że to jest najgłupszy pomysł. Serio. Trzy lata temu to było łatwiejsze do zrobienia i wiem, bo, bo nie zwracali tak na to uwagę. I były lepsze warunki. Teraz polać wodą. Mam tu prysznic. Ej, stary, od, od, opieram się bardzo. Przepraszam. Teraz już k***a, nikogo tu nie ma oprócz pracowników.
No tak, to już możemy wejść.
Jeszcze dzwoni do mnie ktoś.
Kto?
No mój tata. Przestań, przestań.
Nie mogę. To jest ten sam snap.
Idzie tu ktoś. Idzie tu ktoś. O, pizda, no i chuj.
Jezus, jak
Dzień dobry. A to już zamknięte? Bo my tutaj zabawę.
Tak, zamknięte już.
A, przepraszamy, bo tu chowanego robiliśmy. Yy, plecak tutaj? Kto mi tutaj schował? Dziękujemy. Zapatrzyliśmy się już. Dobra, Magdalena, to A, dobrze, dziękujemy bardzo. Dobranoc. Niestety się nie udało, wychodzimy. E, ale jesteśmy dumni. Uwaga, jest godzina. Chyba będzie widać dwudziesta druga zero jeden. Niecałą godzinkę się nam udało wytrzymać, bo jeszcze tak trzy cztery minutki czekaliśmy teraz na taksówkę. No.
Coś jeszcze? Czy tyle?
Nie, e, tyle, tyle. Pora na kilka słów wyjaśnień odnośnie tej całej nocy w Ikei. Oglądając około dwa lata temu film chłopaków z kanału Wszystko Vlog i wiem pewnie, że Patecki to ogląda, albo może to oglądać, także jeśli to oglądasz, to pozdrawiam cię, stary. Usłyszałem kiedyś takie słowa, że zepsułem klimat nocki, już nieważne z jakich one ust spadły. E, po części może to jest racja, po części może to jest racja, e, te wszystkie moje nocki, było ich bardzo dużo, to przede wszystkim i te nocki naprawdę różniły się od tych nocy, które nagrywali na przykład chłopaki z kanału Wszystko Vlog, e, ponieważ oni nagrywali nocki typowo w obiektach typu IKEA, właśnie typu Aquapark, a ja poleciałem też w tą stronę, że zaczynając od parku trampolin, skończyłem również na różnych górach, na różnych cmentarzach, na psychiatrykach, mm, po prostu na nockach, które były nie w obiektach, tylko po prostu na świeżym powietrzu, można powiedzieć, po prostu na zewnątrz. Nagrywałem przeróżne nocki i wiele osób wie, że niektóre noce były u mnie ustawione na kanale, ponieważ wiele razy się do tego przyznawałem. Czy to na live'ach, czy to w pytaniach, które mi zadawaliście. Nie mówiłem tego prosto, szczerze na filmie, bo to tak trochę zepsuło cały klimat filmu, ale wiele osób starszych albo chociaż logicznie myślących wiedziało, że niektóre noce są ustawione. I padły właśnie takie słowa, że tym wszystkim zepsułem klimat nocek. Więc aby zakończyć tą moją przygodę, można powiedzieć przygodę yy, z nagrywaniem nocy, chciałem zakończyć ją w takim fajnym stylu, e, nielegalnie, spędzając noc w Ikei. Niestety nie udało mi się to, ale moim zdaniem obrałem złe miejsce do po prostu ostatniej nocy i chciałbym powtórzyć ostatnią noc w jakimś innym miejscu, które możecie zaproponować oczywiście w komentarzu. Chciałbym ostatnią noc zrobić również w miejscu, od którego to wszystko się zaczęło. Myślę, że to jest dobry pomysł. E, chciałem ją zrobić z taką ekipą najbliższych osób, aby zakończyć tą moją całą karierę, jeśli chodzi o noce, ponieważ to wszystko przyniosło mi naprawdę fajne rezultaty, naprawdę fajnie się e, bawiłem nagrywając te wszystkie odcinki z nocki. Serio, jestem mega z siebie dumny, że zrobiłem mimo tego wszystkiego kawał świetnej roboty. Dla mnie to jest kawał świetnej roboty. Dla mnie to jest coś fajnego, to jest dla mnie fajne doświadczenie, jeśli chodzi o mój kanał, bo Został on zbudowany w pięćdziesięciu procentach właśnie z odcinków z nocy. Więc moim zdaniem naprawdę fajnie mi się to wszystko robiło. Były fajne przygody, czasami był też dreszczyk emocji i chciałem wam podziękować za wszelki, wszelki odbiór. Myślę, że to nie jest ostatnia noc, aczkolwiek zbliżamy się właśnie do tego momentu, gdzie wrzucę ostatnią noc i niestety już nie będę kontynuował swojej kariery, ponieważ coś się kończy, coś się zaczyna, <laughs> wiem. Możecie sobie niektórzy dopowiedzieć pewne słowa, ale to nie. Pewien etap się na moim kanale kończy, trzeba też y, brnąć trochę w coś innego niż w to, co już jest od lat na YouTubie. Całe statystyki i w sumie większe podziękowania nagram właśnie w tej ostatniej nocy, aby to był taki właśnie e, fajny klimacik. A w tej nocy mam jeszcze wam do powiedzenia tyle, że po prostu przepraszam. Przepraszam, że was zawiodłem, e, że tak powiem, nie wszystko w życiu się udaje. No w życiu też występują porażki, muszą one niestety występować, e, ponieważ no życie nie jest kolorowe, no nie może wszystko się poukładać tak jak po naszej myśli. Więc przepraszam, że, że nawaliłem, że nie udało się, ale myślę, że takie coś to też jest doświadczenie na przyszłość, że nie zawsze właśnie wszystko się udaje, e, aczkolwiek szanuję pracowników Ikei za szybką interwencję, bo nie byliśmy tam długo i powiem wam, że jednak to, to chyba było oczywiste, że IKEA to było jedno z najtrudniejszych miejsc teraz, teraz w tych czasach do nocy, bo trzy lata temu to naprawdę było łatwo się ukryć, jeszcze nie było takich, nie było jeszcze takich technologii. Też pracownicy Ikei nie wpadliby trzy lata temu na pomysł, że ktoś może się gdzieś ukryć i zrobić noc, a teraz, gdy już to wszystko powstało, pracownicy o tym wiedzą i na pewno po prostu po zamknięciu sprawdzają, no na pewno, no ja wiem, że po zamknięciu sprawdzają wszystkie miejsca, e, aby mieć pewność, czy na przykład nic nie jest, nie wiem, zepsute, nie ma żadnej usterki lub najważniejsze, nikt się w tym miejscu nie schował. Z tego miejsca chciałem też podziękować chłopakom, którzy niekoniecznie, e, niekoniecznie e, współpracowali zawsze, ale są oni naprawdę charakterystycznymi postaciami, jeśli chodzi o mój kanał Mati czy Szymon, ponieważ z Szymonem robiłem nocki, z Matim często nagrywam inne filmy, także chłopaki też się naprawdę starali. Moim zdaniem nie, że mogłoby się to udać, aczkolwiek moglibyśmy o wiele dłużej wytrwać, gdybyśmy wzięli pod uwagę inne skrytki, inne miejsca, gdzie możemy się schować, ponieważ mieliśmy na myśli takie jedno miejsce, które po teraz po takich przemyśleniach byłoby o wiele lepsze niż schowanie się pod prysznicem. I mogłoby to wypalić chociaż w połowie, gdybyśmy się schowali w tamtym miejscu, ale to też wszystko nasza wina, ponieważ no nie było to do końca przemyślane i mieliśmy naprawdę mało czasu. Czas nas cały czas gonił, przyjechaliśmy w ogóle mając półtorej godziny do zamknięcia, a weszliśmy do Ikei mając godzinę do zamknięcia, co w ogóle nie było odpowiedzialne z naszej strony. Powinniśmy o wiele wcześniej przyjechać, żeby się na to przygotować.
E, aczkolwiek no też mogliby pracownicy już wiedzieć, że się kręcimy. Poza tym chodziłem bar- z bardzo dużą kamerą, e, przez co byłem charakterystyczny i bardzo się rzucałem w oczy, także i z wielkim plecakiem. Także no coś tu nie grało. Będąc pracownikiem domyśliłbym się, że coś jest nie tak i że oni tu nie przyszli na zakupy. Oni tu nie przyszli na zakupy, oni mają plany coś nagrać i może nawet zostać na noc. Ja tym miłym akcentem chciałbym skończyć ten odcinek. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie i mimo to mam nadzieję, że no nauczy was to też ten filmik, że nie wszystko zawsze wychodzi. Ja z mojej strony bardzo dziękuję za, wam za każde wsparcie, dziękuję za każdą łapkę w górę, dziękuję za subskrypcję, bo nie ukrywam, mam teraz gorszy okres, gdzie e, zamiast iść w górę, to od trzech miesięcy stoję albo idę w dół, co jest naprawdę serio mega przykrym uczuciem. I wiem, że często właśnie żebrałem o subskrypcję. Teraz tego nie robię, bo przyzwyczaiłem się, że to tak naprawdę i tak mi nic nie da, bo i tak zamiast subskrypcje rosnąć w górę, to idą w dół, mimo to, że wrzucam filmy i wrzucam je codziennie, więc nie wiem, co zrobić, ale jeśli po prostu w jakimś stopniu spodobał wam się mój kanał, spodobał wam się ten film, to fajnie by było, jakbyście się odwdzięczyli, zostawili mi subskrypcję, właśnie łapkę w górę pod filmem. To jest naprawdę dla mnie ogromna motywacja, nie ukrywając, bo teraz mam okropny okres, a staram się jak mogę i lecę z filmami codziennie, co jest naprawdę ciężkim wyzwaniem, nie mając ekipy, nie mając też super warunków, że, że, że po prostu mogę wymyślać pomysły co minutę. Uwierzcie, że naprawdę tworzenie filmów codziennie przez cały miesiąc jest naprawdę trudne, gdy nie masz odpowiednich warunków do tego. Oczywiście no nie, nie mówię o studiu, bo ktoś może powiedzieć, kurde Nester, masz jedno z najlepszych, kurde, pokoi w Polsce, w sensie masz na, naprawdę dobre studio za kupę kasy, ale nie, nie chodzi mi o odcinki właśnie w studiu, tylko chodzi mi o odcinki na zewnątrz. Dobra, dziękuję wam za oglądanie. Wpadajcie na mojego Instagrama, serio, bo na Instagramie jestem często aktywny i widzicie tam rzeczy, których po prostu nie ma w odcinkach. Także jeśli chcecie wiedzieć więcej, widzieć więcej i po prostu wiedzieć wszystko przedpremierowo, to wpadajcie na mojego Instagrama i śledźcie go koniecznie. Tutaj się wyświetla. Bardzo wam dziękuję, serio, za wsparcie. Jesteście, mimo to, że jest was niewielu aktualnie w tym momencie, to i tak bardzo się cieszę, że jesteście. Trzymajcie się, do kolejnych filmów i hejka. A, i przepraszam, że ten film pewnie trwał pół godziny, serio, ale wolałem już wypowiedzieć te osiem minut na koniec, które były ważne dla mnie.